Sałaty lodowej,
Tak.
Raz jestem makro.
Tak.
Na rozprawie byłem.
Nie wiem,
Lepiej szybciej, a nie tak nie ma.
A no, widzi pan. A pan co? A pan tam, gdzie pan dał?
Warszawa, Warszawa.
A, tak? A,
Kiedy w Nowym Dworze się spotykamy. Pamiętam udanki, jak
Teraz się pokazał, bo kamery są.
Zabrano nam ten koszt i nie wiem, powiedziano, że pani premier dostarczy ten koszt, a myśmy nie widzieli tego momentu. Czekamy na potwierdzenie, że pani premier
Nie, absolutnie.
Czekamy na spotkanie z panią premier, na konkretne rozwiązania, na konkretne rozmowy, bo dopóki nie będzie tych rozmów,
Jeżeli jest tak, że
Ale
jeżeli my przychodzimy ci, którzy tu są, mają się
No waszych. My mamy do 20. Od 20 wy przejmujecie pałeczkę.
Znaczy my pałeczkę trzymamy cały czas, nie przejmujemy.
no Nie, tak, ale przejmujecie naszą.
Nie, my przychodzicie do nas, nie przejmujemy żadnej pałeczki, tylko przyjmujemy rolników, którzy przychodzą na naszych warunkach. Bo my jako organizatorzy za to odpowiadamy, wy swoje organizacje zawiesiliście, ci, którzy przychodzą są w naszych warunkach, jak przyjdzie
Czekaj, Romek, co tam się dowiaduje?
Szanowni Państwo, chcę Państwa poinformować, dziś w godzinach rannych 27 podano komunikat, że władze oczywiście państwowe, czy obywatele, którzy siedzą w ministerstwach, powiedzieli co? Powiedzieli, że oczywiście polscy rolnicy, którzy tu oczywiście są i upominają się o tą żywność zbiorową, oby ta żywność po prostu była dla Polaków nie tylko żywnością zdrową, aby na świecie nie panowała
Co dalej, chłopaki? Nie, to będziemy tak kurwa dyżurować, co? No co?
Więcej nie stosowano. Co powiedziano? Że zjedzie ekipa, która oczywiście dokona pomiaru na tym oczywiście budynku, też namiot, tu gdzie oczywiście ta żywność polska dla was, warszawiacy, i nie tylko, którzy podchodzą oczywiście, żeby spróbować tej żywności. Chcę powiedzieć, co powiedzieli, że będą rolnicy karali, wysokimi karami po 2 złote z metra. I jeszcze oprócz tego ogólna suma sumowana za ten areał zajęty, gdzie stoi ten drogi budyneczek, gdzie tu ludność oczywiście polska i starcy gromadzą się, żeby ogrzać i chcą spać aż do zwycięstwa.
To mój kolega.
Powiedzieli, że oprócz 10 złotych ogólna suma zliczona będzie oczywiście
Aha. A my nie. Dzisiaj rozmawiałem.
Którego?
wystawiona dziesięciokrotnie
Wicekrajowego czy...
Wicekrajowego.
suma karalności.
Tak? A skąd jesteś?
No.
A Kielce.
Drodzy Polacy, drodzy
Warmia.
My to już się znamy za dobrze, Władek.
warszawiacy, nie bójmy się, to są ci ludzie, którzy oczywiście mają w swoich rękach i rodzina.
Słuchaj, ja mówię, jak generał Anders z nami, to Anders. Słuchaj, jak generał z nami, to dobrze jest.
Szacunek nie do Polaka. Nie można aby
Kotman pojechał, pewnie zmęczony.
Tak. Oni tego.
to to drugie, oczywiście
To mamy wytwarza, nie? Jest
protestują, ale mówią o
Ale dyżur no wiadomo, że nie też razem przyjechali ludzi, nie? Ale mamy rozpisane tego.
Oglądają jeden na drugiego, A my robimy normalnie wspólnie
W terenie.
Nie, no to
I powiedziałem, że tutaj nie rozbiją naszej jedności, bo próbują mówić, że ja nie niech pierwszy handluje mi to gówno otworzy, bo Kielecki nie wyprowadzi ludzi. Mówię, a wy chcecie jakieś zamieszania w i mówicie, a to na niech on nie pierwszy.
Słuchaj, jakie.
Gdzie masz szefa?
Masz Kielecczaka.
Szanowni rodacy, szanowni warszawiacy.
Tak mówią.
Zobacz, ja z wami jestem od początku.
No jak kurwa ty. No.
Jakby Władek przyjechał w pierdol, to dostał.
No jasne, ode mnie pierwszego, kurwa, bo mnie oszukał.
Ja pamiętam to.
Nie był dobry numer, ja mówię, słuchaj, nie było chuj, w grudniu ci mi zgłosili. Wystosuj pismo do prezydium Solidarności Samorządu. Oni się tutaj Coś zrobili.
Jeżeli uważacie, że my chcemy podnieść pieniądze, to proszę
Na co
zrobiła Litwa, co zrobiła Białoruś? Oni zrobili od razu zasieki, wzięli jednostkę wojskową, wystrzelali, nie, to wszystkie nie myślałem, że 2-3 zostanie. Ale wtedy główny lekarz weterynarii daje glejt, że ognisko zostało zlikwidowane poprzez utylizację. A u nas zrobili dokładnie odwrotnie, a zrobili strefę buforową i zakaz strzelania. Czyli jak było u dwóch dzików choroba, to w tej chwili mamy już od 80 chyba 7, nie? Bo te badania prowadzą. Pojawiło się ognisko gdzieś tam w chlewu. Pojawia się firma, która mówi: panie ministrze, skoro tak, to my płacimy za utylizację, dla tych rolników płacimy kasę, rolnikom zapłacimy za świnię, zutylizujemy i przeprowadzimy dezynfekcję. I my za to zapłacimy. A Sawicki już drugi raz im odmówił. No przepraszam, kurde, w czyim interesie?
O to co chodzi?
No bo w tej chwili cały czas półtusze duńskie jadą z Danii do Sokołowa. Sawicki skąd jest? Syn jego gdzie pracuje?
No z Sokołowa, no.
90% kapitału w Sokołowie to jest Dania. I w tym momencie, gdyby nasze się udrożniło, to jest konkurencja, bo każdy jednak to przeświadczenie jest, że polska żywność jest najdroższa. I dzisiaj Chiny, kurcze, inne kraje mówią, dawajcie półtusze, nie ma problemu. Tylko pod warunkiem glejt, że ASF został zlikwidowany. I teraz co zrobili? Zaproponował Sawicki na ostatniej konferencji prasowej, że te pieniądze, które teraz tam miał dać dla tych rolników, dla gospodarstw po 2000 i po 1400, że rolnicy zadecydowali, że one będą przeznaczone na bioasekurację. A bioasekuracja to jest powiększenie strefy buforowej, to są maty przed chlewniami, czyli żeby się dalej gdzieś nie przeniosła, ale nie załatwia to sprawę ASF-u. Czyli ci rolnicy z tamtego Podlasia, kurde, giną absolutnie. My nie mamy gdzie nadal sprzedać i taki Sokołów czy inny, on kupuje od nas. Tylko on sobie wtedy kupuje po 3 zł, po 3,50, bo to nie jest dla niego żadna konkurencja.
Po ile chce? Po ile chce?
Po ile chce, tyle płaci. Natomiast w przypadku likwidacji SF-u, to dzisiaj dzwonią, Chiny mówią, proszę bardzo, po 6 zł obrotno, dawajcie wszystko. To który rolnik teraz takiemu, kurde, sprzeda do Sokołowa czy do innego zakładu po 6 zł, po 3,50, jak ma po 6, tak?
Jak ma po 6?
To jest proste, dlatego nie będę to trzymać sztucznie, dokąd się tylko da, no bo jak się ma tam udziały, no to się kasę z tego bierze. To jest, mówię, to są takie rzeczy, które...
Dobra, to moja ręka, bo... Zablokujcie całkiem tranzyt z Niemiec tranzyt za...
Tak, ale to wszystko zablokujesz, tutaj nie ma ludzi, kurde.
Jak? No. Jak? No to wszystko stamtąd idzie.
Wiesz, ale słuchaj, czasami samego siebie zablokujesz.
Ja wiem o tym. Ja jestem stąd, jestem później.
Wtedy strefa buforowa odkryta. Strefa buforowa co oznacza? Że nie wolno przemieścić tucznika pod żadną postacią. Z zagrody nie można wyprowadzić, nie? W końcu chłopaki dzwonią, zatrzymują dwa tiry, kurde, wypełnione świńmi, które jadą na Białoruś i przez Białoruś do Rosji. Kurde, co się dzieje?
Zagranicznymi.
Wychodzi kierowca, panie, mówi, jaka strefa? Ja tu co tydzień włożę, tu żadnej strefy nie ma. Austriackie świnie wtedy jechały. I zobaczcie, no każdy inny kraj może sobie robić, mogą wozić, tylko my nie możemy. No przecież no, czy wyobrażasz sobie, gdyby w Niemczech była strefa buforowa, żeby Polak tam wjechał? No chyba to jest niemożliwe. Przyjeżdża teraz delegacja niemiecka, mówi, panowie, nawet nie myślcie o eksporcie wieprzowiny do nas, bo w Niemczech nikt polskiej wieprzowiny nie kupi.
Takich nie przenieśli jeszcze do nich?
Tam jest, tak, tam jest, nie.
Nie, nie przenieśli ptaki
Ale tam nie musieli przenosić, bo tam choroba była pierwsza niż u nas. Tylko że w Niemczech na zachodzie jest tak, że oni to wyciszają, nikt o tym nie wie, a u nas nagłaśniają na całą Europę, żeby sobie nóż w plecy wsadzić.
U nas weterynarz poszedł się spytać, co z tym zrobić.
To jest proste, kurde, No nam, no sobie w tym sensie, że Polakom, nie? Mówię w tym sensie, nie? Więc dokładnie, dokładnie. Niemcy już dawno mieli ten problem i mają, tylko tam o tym się nie mówi, nie?
Ja już nic nie mówię.
A oni mają przynajmniej ten patriotyzm lokalny, że oni nie kupią. A u nas co zrobili? PSL ogłosił, kurczę, że pieczętujemy polską zdrową żywność, nie? A wchodzi, kurde, 35 tysięcy ton żółtu z Danii i pierwsze co robią, to polska pieczątka, polska zdrowa żywność. Bak, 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 kurde, idzie wszędzie. No ludzie kochani, przecież to jest...
No, Polska to dziwny kraj.
Ale jak zagłosowała, panie? Jak my się zbieramy w trzech wioskach, gdzie PSL wygrał wybory, chłopi się zebrali, który kurde na nich głosował? Mówi żaden. Dwa głosy dostali, no. No to krasnoludki na nich głosowali, czy co? To ci mówię, no. Tak. Gdzieś tam u nas jedną komisję skontrolowali, 740 głosów było dopisane w malutkim obwodzie. No to chłopie, to w skali kraju.
Kilka lat wstecz na posiedzeniu Rady Krajowej Solidarności ten temat poruszałem.
Proszę pana.
Ponieważ są to zdania lawina produktów, które jest na przykład produkowane w Unii Europejskiej, ale w dwóch przypadkach i to było konkretny producent. Otóż buraczki były akurat z Kaliskiego, z Marchwacza i jeszcze chyba gdzieś ogórki. Tak, nic kompletnie. I teraz na czym rzecz polega? Polega rzecz na tym, że wszyscy wiedzieli, że to chińskie, przepraszam, to holenderskie świeci, prawda? I teraz tak, wszyscy wiedzieli, że te pomidorki, te ogórki, to wszystko jest B. Ale teraz co oni wpadli na pomysł? Trzeba zrobić to w ten sposób, że nasze produkty zapakować jako ich. I teraz załóżmy, jeżeli ja wiem, że ten holenderski pomidor jest wstrętny, prawda, to go nie kupuję. Ale mówię, zobaczę, może się poprawi. I teraz idę do supermarketu, kupuję. Rzeczywiście, on jest dobry. On jest dobry, patrzcie, jaka fama idzie. Czy to jest przestępstwo, o którym musimy wyraźnie mówić. Przestępstwo, ponieważ nasz produkt jest pakowany jak ich. Przywłaszczenie sobie, mało tego, że loga, łącznie z towarem. I to jest przestępstwo, o którym zwracaliśmy kilka razy na Radzie Krajowej odnośnie tego tematu.
No tak, ale to weź, to weź.
No ale to jest ten, jak mówi.
Ale zobacz, co oni teraz zrobili. Dopłaty Na przechowalnictwo.
No.
No,
Działacze PSL-u sobie zebrali, kurde, w chłodniach tusze.
Tak. I
Teraz kasę dostanę. Ja pytam się, kto chłopu da chociaż złotówkę z tego?
Tak, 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 tak.
Nikt. Agencja Rezerw Materiałowych. Sztuczny przetarg zrobili. Podobno agencja wygrała przetarg. I tak jak jest na zachodzie, bo to jest system unijny, nie?
Tak.
Że mięso w chłodniach przechowuje się, ale przechowuje się bez kości. No bo który, kurde, kraj jest głupi na tyle, żeby płacić 8 zł za dobę za kości, nie?
za kość.
<laughs> Wykrawają je, utylizują, czy tam przerabiają na mączki, za to biorą pieniądze. A u nas z kolei wpierdzielili wszystko z kośćmi. Panowie z PSL-u biorą pieniądze, że tak jak teraz obliczyli, za te pieniądze, które w ostatnim czasie zostały zapłacone za te właśnie kości, można kupić 250 tysięcy tucznika. 250 tysięcy, nie? Za te pieniądze po 6 tam chyba 20 czy po 6,30, bo przeliczają na wagę. I za te pieniądze, oczywiście jakby tej kości nie było, to się robi miejsce w chłodniach i się kolejne mięso składuje. Więc jak nadwyżki z rynku zdejmiesz, to automatycznie musi cena pójść w górę, nie ma możliwości. Natomiast nadwyżek dzisiaj się nie zdejmuje, no bo PSL robi prostą rzecz. Bierze dopłaty do przechowalnictwa, no to jemu nie zależy na tym, żeby zdejmować z rynku. Bo Niemcy czy inni to robią tak, jak się pojawia okazja, to zapasy wyprzedają po to, żeby później nowe, wiesz, robić i zdejmować od chłopów z rynku. A u nas trzymają, bo jak oni sobie 8 zł biorą, to nie sobie siedzą, co miesiąc wpływa, proszę ciebie, kilkaset tysięcy złotych i jest pozałatwiane, tak jak kiedyś jeszcze jak byłem senatorem, co był ten przekręt ze zbożem.
Kawę piją i koniec. Na konto i...
Zajeżdżamy na kontrolę, rozumiesz, do takiego, nie pamiętam, który to z elewatorów był, no i wchodzi tam komisja, kurwa, puste silosy, nie? Ja mówię, weźcie, sprawdźcie, no przecież na podstawie jakichś dokumentów musieli to przywozić, nie? No i zaszliśmy tam do tego, no i na podstawie dowodów rejestracyjnych, nie, pojazdów. Ja mówię, to weźcie na policję, kilka dowodów sprawdzić, po dowodach się dojdzie, który rolnik przewoził i zaraz go tutaj zabety, bo może przywiózł, wiesz, 5 ton, a spisali mu 25 ton, nie? <laughs> Przywożą zaraz, kurwa, facet 25 ton pszenicy komarkiem przywiózł.
O.
<laughs> A taki senator stoi, mówi, panie, to ile można było MZ-ku przywieźć, kurwa. To mówię, mam takie jaja, że kurde, romety, komarki, WS-ki popodstawiane numery rejestracyjne i wtedy 30 tysięcy ton zboża mieli w dokumentacji udokumentowane, a tego zboża w ogóle nie było. 5 zł za tono miesiąc, to sobie policz, 150 tysięcy, dobrze liczę? 150 tysięcy miesięcznie brali sobie, to byli we czterech z PSL-u panowie. No i wiesz, pozamykali ich, nie? Po pół roku siedzieli, później im resztę umorzyli.
No to dowodzi, że brak fachowców, brak naszych reprezentantów. I teraz tak pytamy, czyja wina, bo każdy mówi, albo jego wina i tak dalej. Zacznijmy od siebie, czyli zacznijmy od siebie, od tych najniższych, od tego, od ciebie, od ciebie. Zagłosujmy odpowiednio i wymagajmy. Wziąłem na przykład swojego radnego, prawda, ja co tam załatwić moje sprawy, a ja nie dokopał w dupę.
To go kopnij w dupę, tak?
I podobna sytuacja z posłem i tak dalej. Ale my, panowie, nie dbamy.
A posła nie kopniesz w dupę.
Nie, ale słuchaj, jakżeż nie kopnie?
A, bo pójdziesz siedzieć.
No nie, no słuchaj, to do niego krótko, krótko.
<laughs> Ty, to mu najpierw na dupę połóż immunitet i w immunitet go kopnij.
No, nie no oczywiście, ale słuchaj, ale to dowodzi, to jak na przykład powiedział w Szczecinie Ten minister rolnictwa Kalemba, jeszcze teraz kiedyś siedzieliśmy, do późnych godzin.
<laughs> Tak, tak.
No mówi, panowie, nie ma fachowców, nie ma fachowców rolników, którzy tutaj mogą ewentualnie coś głosić.
Gdzie? Tu nie ma?
Nie, nie, ale fachowców w Sejmie.
A no tak, masz.
A no widzisz, bo a i zaraz czyja to wina jest? To jest nasza wina. To jest nasza wina, że tak do dupy wybieramy, za przeproszeniem.
Ale to widzisz, bo jest taka mentalność.
No nie, no oczywiście.
Pójdzie na obcego, zagłosuje, byleby sąsiad nie został.
Nie no, bo wiesz co?
Bo zazdrości, że będzie zarabiał,
to było za Zalepera, bo było tak, było takie w sketchu któregoś. A my chłopy z naszej wioski, nasz kandydat Kalinowski. Usiaś, Usia i Marusia, głosujemy na Jędrusia. Czyli co innego mówimy, kurwa, co innego robimy, prawda? I tak dalej. Wiesz. I tak wszędzie to jest.
Od góry, od Tuska oszusta i w związku z tym idźmy, by odpowiedzialność była tych wszystkich posłów, senatorów. Sawickiego ja już 40 lat pamiętam, jak był specem od propagandy, zdymisjonowany i za miesiąc czy za dwa ponownie wraca. Jakim to cudem w tej chwili pani Kopaczka ministra Sawickiego przywróciła do łask? Wszystkie afery zamiatane pod dywan są. Nie ma odpowiedzialności. Koniec z tym. Senatorzy są za bardzo łagodni, nie nagłaśniają tych zbrodni, tych afer wszystkich.
Nie wiem.
I w związku z tym czas zacząć rozliczać.
Nie, to nie jest tak, to oni zapraszają.
I chcę powiedzieć, jak
Bo jesteś tutaj dzisiaj, tak? Jak to jest?
Nie, no ja jestem.
Panie profesorze, jak długo jeszcze pan myśli z tymi?
Dobra, no to cóż, to pozdrawiam. No i
To tutaj chłopaki będą, tam niech sobie tam co tego do rana, a jutro wiesz, jeden dzień na waszym tym jesteśmy, na waszym pozwoleniu. To nie, bo już dzisiaj do 20 jest na naszym.
całość
Normalnie i wasze i nasze. A nam się kończy 20, a pojutrze nam się z powrotem zaczyna, bo dzisiaj wpisywałem.
No tak. Co przeżyłem, będąc kolejarzem na stacji Warszawa. Wtedy świętej pamięci Let, jak otworzył tam parę wagonów, tak?
Tak.
I wysypała się ta pszenica. Pan mnie tutaj nie nakręca.
Dobra, panie.
Ja nie znam.
A no ja znam.
A, jak pan zna.
Nakręca.
I wtedy Lepper wysypał.
Ten człowiek wam nie zaszkodzi.
Nie,
proszę pana.
Jest o nasze Podkarpacie, którego dzisiaj jesteśmy reprezentantami. Czy mamy tam coś więcej teraz zorganizować? Czy to jest teraz to koniec tego? Czy...
Nie, chodźcie tam dalej.
Dokończę.
Tylko my musimy wojować naszymi uczniami, na czołgu.
Ten Andrzej.
Chłopów.
Kolega zapomniał.
Ale Sękowski miał znak dzwoń do Adama.
To nie to, że nie krępie, tylko
Dobra, będę dzwonił.
Dobra, nie krzycz.
celowo sabotują i nawet nasuwają do brać miejsce żeby ci łapy zagraniczni mogli sprzedawać bezkarnie buble swoje.
Celowo, no tak.
A my cały czas to robimy. Inaczej byśmy się nie pchali. Mieszkamy żeby mieli nadzieję. A trzeba po prostu, jak to mówią, nadzieja umiera.